Cześć wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie, no, taki luźny tematek mi się nasunął, ponieważ chciałem pogadać trochę z wami na temat wczorajszego filmu o żółwiu. Bo słuchajcie, generalnie, no, dużo tam właściwie, no, użytkownik jak Wiesław Smurzyński Marko, pozdrawiam serdecznie tego użytkownika, no napisał, żebym go po prostu wydał, tego żółwia gdzieś do zoologicznego czy gdzieś. Ale po prostu stwierdziłem, że może lepiej by było nie do zoologicznego i no naprawdę po prostu jak gdzieś znajdzie się ktoś, znajdę kogoś równie no odpowiedzialnego człowieka, żeby to nie był taki byle kto i no ja będę miał pewność, że jest on odpowiedzialnym no hodowcą, czy po prostu, że jest człowiekiem odpowiedzialnym, któremu zależy na dobru zwierząt i będzie miał dużo większy zbiornik od mojego, tego tam 200 litrów, no bo 200 litrów to jest trochę, ale no ten żółw jest naprawdę gigantyczny. To po prostu jak będę miał taką pewność, to po prostu no sobie to wszystko przemyślę i jak naprawdę ktoś zrobi na mnie dobre wrażenie, będzie miał zbiornik, to myślę, że no będę w stanie wydać po prostu tego żółwia, bo no naprawdę no 200 litrów, jak już mówiłem, to jest dużo, ale nie dla tego żółwia, bo on jest po prostu gigantyczny. On naprawdę zasługuje na jakieś akwarium, by mu się przynależało, no ogromne, tak, no nie wiem, tak z 500-600 litrów, no tak po prostu, żebym miał się gdzie, wiecie, obrócić się dobrze, coś jeszcze podpłynąć, podszaleć, no także no nie wiem, no jak nadarzy się kiedyś ktoś, to będzie miał warunki lepsze, większy zbiornik, większe akwaterrarium od mojego, no to myślę, że no wydam tego żółwia, bo trochę faktycznie może mu i ciasnawo jest u mnie. Także no tutaj macie rację. I co jeszcze o rybkach chciałem powiedzieć, bo tutaj użytkownik Podlasie atakuje wiśnie napisał mi, że mi ryby zdychają i że no nie jestem no dobrym hodowcą, że coś mam z warunkami u ryb. No to generalnie no ryby też są osłabione, bo teraz upały były, temperatury wody no skakały dosyć znacznie. To gorąco, to w nocy znowu trochę chłodniej, to potem znowu gorąc, 30 stopni. Oczywiście grzałki cały czas były, także myślę, że jakoś tam bardzo ta temperatura no poniżej 26 stopni nie spadała, ale no generalnie upały wykańczają każdego to raz, a dwa, no to z rozmnażalni też, no niestety sam nawet no pan zoologiczny mi powiedział, że ryby są tak faszerowane chemią na wstępie, żeby po prostu nie zdychały, żeby jak najwięcej tych rybek sprzedać. A no niestety Te ryby przez chemię są osłabione. Druga rzecz to też, no, wydaje mi się, że zbyt bliskie pokrewieństwo, jakie w rozmnażalniach też u ryb występuje, że krzyżują się rodzinnie, to też osłabia ich geny, to też powoduje, że są bardziej podatne na choroby, na różnego rodzaju osłabienia. Więc no, myślę, że to jest główny powód, bo ja naprawdę pamiętam, jak byłem jeszcze młodszy, dużo młodszy byłem, to rybki naprawdę były inne, były odporniejsze, były mocniejsze, nie było naprawdę większych problemów z tymi rybkami, żeby utrzymać. No a teraz właśnie, no, ostatnimi czasy zrobił się taki no, dość duży problem. I wydaje mi się, że to nie jest od moich warunków tutaj coś zależne, tylko że te ryby są jakieś takie osłabione właśnie z tych rozmnażalni i takie trafiają do sklepu, no i takie ja kupuję, nie? No więc no, wydaje mi się po prostu, że tutaj no, coś w tym jest. Wiadomo, mogę się mylić, nie mówię, że jestem szpecem, ale mogę się też mylić, jak już mówiłem, ale no ja rybki hoduję tak, jak zawsze hodowałem i tak jak to zawsze wypalało. Bardzo dobrze wypalało, no a teraz no nie wypala, także no nie wiem, czy to naprawdę ja mam coś we wodzie, czy po prostu to jest właśnie tak, jak podejrzewam, osłabienie ryb z rozmnażalni. No, także co jeszcze mogę wam powiedzieć z takich spraw, no typowo takich luźnych. Słuchajcie, kiedyś ktoś mi pisał pod moim tam chyba z gupikami filmem, żebym pomyślał o zbiorniku 50-60 litrów. No to słuchajcie, nie chcę za dużo krakać, ale niedługo myślę, że będziemy mieli no dużo większe akwarium od tych moich i tam sobie rybki będą mieszkać, także no za niedługo, jak wszystko dobrze pójdzie i wypali, to ten zbiornik większy zobaczycie. Więc no, do usłyszenia w kolejnym filmie, zatem dziękuję i cześć.